Marzę, aby turyści, którzy nas tutaj odwiedzają, przyjeżdżali i robili to, co ja. Wrzucając pieniążki zawsze na naszą przepiękną ziemię świętokrzyską powracali.
I wracali przede wszystkim do gminy Bodzentyn, gminy, w której historia i nowoczesność, magia i rzeczywistość przeplatają się od lat. To właśnie o tej ziemi powstały legendy przekazywane z pokolenia na pokolenie.
Ta dziewczyna, ona siedzi na tej górze i płacze, słuchajcie, płacze i stąd właśnie, stąd te łzy, te źródełko to są łzy tej dziewczyny.
Łzy tej pięknej dziewczyny, wylane z prawdziwej rozpaczy, mają niezwykłą moc leczenia oczu. Źródełko uważane przez wszystkich turystów za cudowne leży u stóp Łysicy, najwyższego szczytu Gór Świętokrzyskich. Łysica to także bodaj najbardziej owiany legendami szczyt w Polsce. To tutaj w przeszłości ponoć odbywały się największe sabaty czarownic. Podania mówią, że istniała tu kiedyś pogańska świątynia, w której później mieszkali pustelnicy. Z czasem w tym miejscu powstał klasztor. Teraz mieści się w nim ścisły zakon sióstr Bernardynek. Kilka kilometrów od Świętej Katarzyny, ukryte w cieniu prastarych szczytów, leży małe miasteczko. Niektórzy mawiają, że w Bodzentynie wyczuwa się klimat zapomnianej prowincji. A przecież nigdy o nim nie zapomniano. To właśnie to miasteczko pełniło niegdyś funkcję biskupiej rezydencji. To tu, w czternastym wieku, na wysokiej skarpie nad rzeką Psarką, biskup Bodzanta wybudował okazały zamek. Sto lat później gościł tu król Władysław Jagiełło, powracający z jednej ze swych pielgrzymek na Święty Krzyż. Dziś po rezydencji zostały jedynie ruiny. Na ślady historii w tym miejscu można się natknąć niemal na każdym kroku. Bez wątpienia jeden z najcenniejszych zabytków polskiego malarstwa znajduje się w gotyckim kościele świętego Stanisława, tuż przy ruinach zamku. By zobaczyć tryptyk bodzentyński, pochodzący z tysiąc pięćset ósmego roku, miłośnicy historii i sztuki zjeżdżają tu z całego świata. Fundatorem dzieła był biskup Jan Konarski. Autorstwo przypisuje się zięciowi Wita Stwosza, Marcinowi Czarnemu. Scena zaśnięcia Marii Panny i postać klęczącego fundatora uchodzi za pierwszy renesansowy portret w Polsce.
W tym samym czasie, czyli w piętnastym wieku, obok gotyckiej kolegiaty powstał kościół Świętego Ducha. Spłonął jednak podczas pożaru miasteczka w czasie pierwszej wojny światowej. Dziś na tym miejscu stoi nowo oddany budynek. A ci, którzy chcieliby zobaczyć prawdziwą polską wieś z dziewiętnastego wieku, koniecznie muszą zajrzeć do zagrody Czernikiewiczów. Znajduje się niemal w samym centrum Bodzentyna. Można tu zobaczyć autentyczny, dziewiętnastowieczny sprzęt domowy, wykorzystywany do prostych czynności w domu i na polu.
אל מלא רחמים, שוכן במרומים.
Nie można mówić o historii Bodzentyna, nie wspominając Żydów, niegdyś te tereny zamieszkujących.
המצא מנוחה נכונה, תחת כנפי השכינה,
O ich wielkim wpływie na rozwój miasta dziś przypomina cmentarz żydowski usytuowany przy wjeździe do miasta. O losach Żydów wywiezionych do Treblinki można przeczytać w pamiętnikach chłopca, który tam zginął.
במעלות קדושים וטהורים, כזוהר הרקיע מזהירים את נשמות כל אחינו בני ישראל שנהרגו ושנשחטו ושנשרפו.
Jego zapiski stały się przyczynkiem do obchodów Dni Dawida Rubinowicza w Bodzentynie. Co roku do tego małego miasteczka w centrum Gór Świętokrzyskich przyjeżdżają Żydzi z całego świata.
Oto powraca do was bohater Gór Świętokrzyskich, Jan Piwnik, syn waszej ziemi, co zginął tak, jak żył.
Serce wolnej Polski. Tak nazywany jest przez wielu rezerwat Wykus. W trakcie drugiej wojny światowej znajdowały się tu obozy żołnierzy polskiego podziemia. Najpierw pod dowództwem majora Henryka Dobrzańskiego, Hubala. Później zgrupowania partyzanckie A K Ponury, majora Jana Piwnika Ponurego. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku w miejscu dawnego obozu stanęła kapliczka z pseudonimami poległych podczas wojny żołnierzy. Do dziś w lasach dookoła Wykusu znajdują się liczne mogiły partyzanckie.
Jednak Bodzentyn to nie tylko historia, ale również technika. Gmina znana jest także z jedynego w kraju naziemnego centrum usług satelitarnych w Psarach oraz targów końskich, bodaj największych w Europie Środkowej. Raz w tygodniu zjeżdżają tu kupcy z całej Polski, Słowacji, Czech i Włoch. A wszystkie te atrakcje w samym centrum Gór Świętokrzyskich. Łysice widać tu niemal z każdego miejsca, choćby z zalewu w Wilkowie, odwiedzanego nie tylko przez miejscowych, ale i turystów. Magia tej ziemi jest obecna nawet w tym miejscu. Zimą działa tu stok narciarski, nie bez przyczyny nazywany Baba Jaga. To właśnie tu, odpoczywając, warto poznać legendy i historię tej ziemi. A wszystko, co warto zobaczyć w tej gminie, kryje się pod nazwą Bodzentyn.